'Cause I'm a fire starter.
Siemaneczko, witam was bardzo serdecznie, jestem Pawik, a to jest kolejny pack opening e, z gry FIFA czternaście. Na początku, póki pamiętam, chciałem was zaprosić do e, FIFA Coins PaySafeCard. E, u niego możecie kupić coinsy tanio i dodatkowo po wpisaniu hasła Pawik dostajecie pięć procent coinsów więcej. Oczywiście link w opisie. Tymczasem to mamy drużynę tygodnia. Mm, tak wygląda drużyna tygodnia, to jest ta mundialowa, mundialowa drużyna tygodnia. Mamy Neymara, Robena, Benzemę między innymi, Müllera też. No i mamy dwieście coinsów. Myślę, że około stu tysięcy przeznaczymy sobie na, na ten standardowy tryb, a resztę na FIFA World Cup. W ten tryb jeszcze nie grałem, a nie otwarłem ani jednej paczki, nie no, może jedną otwarłem, ale nic tam porządnego się nie trafiło. Mm, więc myślę, że idziemy najpierw do mm, zwykłego marketu i tam otwieramy paczki do normalnej FIFA. O, w dupsko. O jaje. Pięć paczek, no chyba, że poczekajcie. Tu mam tylko te. No to nie, to otwórzmy sobie tak, otwórzmy sobie mm, te, te karty. pięć tych to jest sto dwadzieścia pięć tysięcy, a za siedemdziesiąt pięć otworzymy sobie po prostu w, w tym trybie World Cup za te siedemdziesiąt pięć tysięcy, które nam zostanie. No to otwieramy te paczki za dwadzieścia pięć tysięcy. Zobaczymy, może jakiś właśnie ten, ta zielona karta to jest Imotm, z tego co mi się dobrze kojarzy, Lescott, Jolion Lescott, Kuczka, słabo, jak na ten Papadopoulos, tak, jak na tyle, tyle hajsu to, to nie wygląda to zbyt dobrze. Myślę, że tak, yy, ci do klubu, Papadopoulos, niech będzie ta lista transferowa, chociaż wiem, że to się tak za łatwo nie sprzeda. Tutaj Quixel, yy, Herb, Lazio, Rzym. Kolejna paczka za dwadzieścia pięć tysięcy. Myślę, że, myślę, że te w siedem i pół się nie będziemy bawić, bo wiadomo, że to e, tam nic dobrego, mam nadzieję, że nie trafimy, bo nie będę ich otwierał i dlatego mam nadzieję, że tam nic by mi dobrego nie wskoczyło. Mam nadzieję, że coś dobrego wskoczy tutaj. Gonzalo Higuain, skład z Ligi Włoskiej akurat mam i akurat nim gram. Natomiast Soldado Srna. E, natomiast czy, czy Higuain jest potrzebny, zobaczymy. Być może się przyda. Także to jest to. Soldado myślę, Jastrząb. Soldado myślę, że pójdzie na listę transferową. Darius na Atech też niech idzie, może zawsze coś tam się sprzeda. Chociaż nie wiem, ile jest warty Soldado, ale, ale może być trochę warty, tym bardziej, że to Jastrząb. Przepraszam was za moją grzywkę, która znowu jest niesforna, bo jest świeżo po myciu, a ja świeżo po myciu mam włosy takie, że to jest szok i muszę je co chwilę poprawiać. Mnie wkurza, gdy mi grzywka opada na czoło, wkurza mnie to strasznie. Okej, kolejna paczka za dwadzieścia pięć tysięcy, już mi prze, przepieprzyli pięćdziesiąt tysięcy i nic, nic za to nie mamy tak jak na razie, także może teraz coś dobrego nam się trafi.
Żel Clichy, tak? Pablo Hernandez, no słabo. Tu mamy darmową złotą paczkę. Poproszę. Dziękuję. Olicz. Sevilla. Mm, mm. No dobra, Clichy jest szybki dosyć, ale, ale ja już ligą angielską nie gram. Może gram, no ale rzadko. Okej, Olic niech idzie na listę transferową, a tego pana sobie sprzedamy, bo jest on bezużyteczny, tak mi się przynajmniej wydaje. Nikt go nie kupi, tak czy tak. Eee, tak, dwadzieścia pięć tysięcy kolejny, już sto tysięcy nam przepadło. No i dupa, póki co. Póki co dupa. Mm, nic się nie trafiło ciekawego i Claudio Bravo. Cholera, dobry bramkarz. Dobry bramkarz y, z Ligi Hiszpańskiej. Teraz jest o nim głośny, więc ja sobie go... Bezpłatną paczkę, tak. Teraz o nim głośny, więc ja sobie go zachowam. Mm, sprzedam go sobie być może. Bo, no bo wiadomo, że Chile zatrzymało Hiszpanię, no i być może teraz dużo osób chce mieć właśnie Claudio Bravo w swoim zespole. Może, może, nie wiem. No i okej. Ostatnia złota paczka, mm, znaczy złota, ostatnia paczka, ta mundialowa. Może coś jeszcze nam wpadnie, chociaż wątpię. A jakby tak na przykład, no nie wiem, Thomas Müller czy Robben, o Robben to by było fajnie. Per Mertesacker, drewno totalne, F C Barcelona wyjazdowe, fajne stroje. Trochę przypominające Koronę Kielce, ale, ale nic, nic poza tym. No Mertesacker jest, czy to jest karta warta... Mm, oj, Quicksella zrobiłem, cholera, chciałem je na listę transferową, no to nic, trudno. Okej, te dwie paczki darmowe sobie otworzymy, jedna z Falcao, druga z El Shaarawy, chociaż ta z El Shaarawy zaraz się pewnie podmieni na jakąś inną. Natomiast, a mm, czy to są karty warte dwadzieścia pięć tysięcy? Nie wydaje mi się. Nie wydaje mi się. Andreoli to w ogóle już totalny shit. Totalny shit. Jeszcze jedna paczka. Złota. Z Alabą. Dawid Alaba. Nic mi nie da. Wiem o tym, że nic mi nie da, no ale... Rafael. Natali. Co to jest w ogóle za, za shit? Ten strój Werderu mi się bardzo podoba. Jastrząb. No nic tu nie ma ciekawego. No ale niech będzie do klubu. Dobra. Teraz przenosimy się na FIFA World Cup i tam będziemy otwierać resztę, resztę paczek. Okej, tak prezentuje się mój skład yy, na tym World Cupie. Jak widzicie, nie jest on zbyt, zbyt fajny, yy, ale właśnie nad tym będziemy teraz pracować, żeby go ulepszyć. Nie mogę nikogo kupić, bo tu jak wiecie nie mam marketu.
O Boże, więc... Więc no... Tylko, tylko paczki. Otwieramy paczki z World Cupu. Musi coś wpaść, musi coś wpaść, bo nie wierzę, żebym tutaj siedemdziesiąt pięć tysięcy monet przeznaczył na shit. Thiago Silva, dobrze się zaczyna. I zobaczymy, co w niej nam wpadnie. Torrado z Meksyku, o ile się nie mylę. Daniel Defoe. Fajnie, dobry zawodnik. Chociaż mogło być lepiej. Welcome! <laughs> Fajnie. Welcome, fajnie się nazywa. Kibicuję Brazylii, jak możecie zauważyć, ale to dlatego, że jak nie ma zespołu, którym, który... Jakby, jak nie ma Polski, co nie? To kibicuję gospodarzom Salpingidis. To on nam chyba bramkę strzelił na Euro, co nie? Tak mi się wydaje. Nie wiem. Di Maria, ładnie. Eee, chociaż teraz, o, Del Bosque. Już na mundialu nie zagra. Ten pan. Kolejna paczka za pięć tysięcy monet. Zobaczymy, co w niej trafimy. Pewnie znowu nic. Uwaga, uwaga. Kilelele, coś tam, coś tam. Welbeck. Fajnie. Ideje. Welbeck ideje. Kolejna paczka za... Za pięć tysięcy Forlan, Diego Forlan. Dobry zawodnik. O, i Ribery. Ribery. Aguirre Garay. Mam nam Techy, ale mamy Franka Riberiego. Bardzo dobry zawodnik. Tempo dziewięćdziesiąt, osiemdziesiąt dziewięć driblingu, siedemdziesiąt osiem strzałów, osiemdziesiąt dwa podań. Dobry, dobry zawodnik. Mm, I teraz uwaga, uwaga. Ameobi. Ale zobaczcie, to wcale nie jest najlepszy zawodnik, bo najlepszym zawodnikiem jest Guzan. I teraz uwaga, uwaga. Boateng. A to nie jest... To jest chyba jeszcze kolejny brat Boateng, nie wiem. Langerak Townsend, Andros Townsend, też szybki zawodnik. Ogu. I wyjazdowe stroje Francji. Bardzo fajne stroje, tak swoją drogą. Kolejna paczka z Mistrzostw Świata i Ilicewicz, Poli, Chavez, Butland, Bruma. Butland to jest chyba trzeci bramkarz Anglii, czy drugi? Nie wiem. Uwaga, uwaga. Ciolis, Ciolis, Corvas, yy, Roma, Rich, Rafa Varane. Dobry zawodnik. Varan, Varane, chyba Varan. Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Otwieramy kolejną paczkę, otwieramy kolejną paczkę, w której jak zwykle nie trafimy nic dobrego. Chociaż naj-, najlepszym zawodnikiem bez wątpienia jest Franck Ribery i z tego się cieszę. Chociaż no, liczyłem na coś lepszego. Neymar, może właśnie ci zawodnicy z tych, z tych, z tego, z tych Suazo, z tych właśnie drużyn tygodnia, z tej drużyny tygodnia. Ramos, to nie jest ten Ramos, o którym marzyłem niestety. Meksyk, o, te stroje są zajebiste. No, podobają mi się strasznie. Chociaż do Meksyku nie za bardzo nawiązują, tak mi się przynajmniej wydaje. No, ale takie sobie stroje wymyślili, takie stroje mają.
Demichelis to jest Argentyńczyk chyba. Mm, Park Chu-young, Rodriguez, Pauladi i Pedro. Pedro nam się powtórzył. Luis Suarez prawie. <laughs> Przed nami ostatnie trzy paczki z właśnie z tego trybu. Mm, uwaga, uwaga. I, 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 i. Sifakis, kolejny bramkarz do klubu naszego. Nigel de Jong. De Silvestri, to jest prawy obrońca, fajnie. I Zukanowicz. Tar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 a i Misimowicz. Neuer, o, w dupsko, także bramkarza już mamy, raczej, raczej nikogo, nikogo lepszego na tej pozycji nie znajdziemy. Pianik, Jan Mat. No okej, także tu jest w miarę spoko. Brazylia, stroje wyjazdowe, też bardzo fajne swoją drogą. Uwaga, uwaga. Bęk, wy już wiecie. Wy już wiecie. Marchisio. Najlepszy zawodnik to jest chyba. Claudio Marchisio. Okej, Soto. Ngueno, Nguemo, coś takiego. Okej, dobra, także otwarliśmy sobie dużo masę paczek właśnie. Mm, ale myślę, że coś fajnego wpadło, co nie? Ribery, Neuer, Thiago Silva, chyba trzech najlepszych zawodników, któryśmy dzisiaj trafili. Okej, Ribery, Silva, Neuer, no i Di Maria, Marchisio. Takich pięciu zawodników, którzy się wyróżniają. Tymczasem, ziomeczki, ja wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie tego odcinka. Jeśli wam się spodobało, oczywiście zostawcie kciuka w górę. I do następnego razu. Na razie, pa pa.